Dlaczego toksyczni ludzie myślą, że nigdy się z nimi nie uporasz? Nazwijmy to złudzeniem albo nadmierną pewnością siebie. Dlaczego? Pozwól mi wyjaśnić. Toksyczni ludzie żyją w urojonym świecie, w którym są niezwykle charyzmatyczni i każdy chce dziwnym trafem z nimi być, z nimi obcować. Każda, ale to każda osoba jest w nich zakochana. Wierzą, że są po prostu lepsi, że każdy by zapłacił naprawdę wysoką cenę, żeby móc tylko z nimi porozmawiać. Popaprańcy więc oczekują, że nigdy nie odpuścisz, że będziesz walczyć za wszelką cenę, że będziesz całować ziemię, po której stąpasz, że będziesz ich wielbił, a w zasadzie, że będziemy lizać ich tyłki zawsze i wszędzie. I wiesz co? Na tym się kończy, bo to są urojenia. Toksyczni ludzie myślą albo wręcz mają nadzieję, że zaangażujesz się w nich całym sobą i że nigdy ich nie odpuścisz. Mają cię za naiwniaka, myślą, że jesteś słaby, że nie rozkminisz, że nie przyjmiesz do siebie myśli, że nie rozpoznasz, że musisz natychmiast wyjść z tej chorej relacji. W ich mniemaniu, skoro nie umiesz myśleć, skoro jesteś dobry, naiwny, to oni muszą to wykorzystać. Musisz za to zapłacić najwyższą cenę.